W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi strzały w centrum miasta, zemsta za szturchnięcie żony, Sebastian Majtczak w końcu zatrzymany, wielkie polowanie na ukraińskiego nożownika. W niedzielny wieczór, 18 maja, centrum Brodnicy w województwie kujawsko-pomorskim stało się areną niebezpiecznego incydentu, który wywołał ogromne poruszenie wśród mieszkańców. Około godziny 19 do miejscowej komendy wpłynęło zgłoszenie o mężczyźnie, który miał pojawić się w jednym z lokali gastronomicznych z pistoletem w dłoni i grozić zgromadzonym tam osobom. Z relacji świadków wynika, że napastnik po opuszczeniu lokalu wyszedł na ulicę i zaczął celować w przypadkowych przechodniów. Następnie oddał kilka strzałów. Choć nikt nie został ranny, sytuacja była wyjątkowo niebezpieczna, a świadkowie relacjonowali, że wystrzały wywołały panikę wśród obecnych w pobliżu osób. Na miejsce natychmiast skierowano policyjny patrol, który błyskawicznie zlokalizował i obezwładnił agresora. Funkcjonariusze zabezpieczyli broń, której używał mężczyzna. Badanie alkomatem wykazało, że był on nietrzeźwy. W organizmie miał ponad 2 promile alkoholu. Zatrzymany został przewieziony do policyjnego aresztu, gdzie spędził noc. W trakcie postępowania ustalono, że zatrzymanym jest 54-letni mieszkaniec powiatu brodnickiego. Śledczy przedstawili mu zarzuty narażenia życia lub zdrowia innych osób, kierowania gróźb karalnych oraz popełnienia przestępstwa o charakterze chuligańskim. Wstępna ekspertyza biegłego wykazała, że pistolet, którym się posługiwał, był bronią hukową. Niemniej jednak jego wygląd i dźwięk wystrzałów mogły sugerować, że jest to broń palna, co dodatkowo potęgowało strach wśród świadków. W poniedziałek sąd przychylił się do wniosku prokuratury i zastosował wobec podejrzanego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 2 miesięcy. Postępowanie w sprawie prowadzi Komenda Powiatowa Policji w Brodnicy pod nadzorem miejscowej prokuratury. Za zarzucane czyny, w tym stworzenie realnego zagrożenia dla życia lub zdrowia oraz działanie o znamionach chuligańskich, mężczyźnie grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności. Policja zaznacza, że dochodzenie nadal trwa i sprawdzane są także inne okoliczności, które mogły mieć wpływ na przebieg zdarzenia. W poniedziałkowy wieczór, 19 kwietnia, na ulicy Powstańców Śląskich w Opolu doszło do niebezpiecznego incydentu z użyciem broni palnej. Policjanci interweniowali po zgłoszeniu o awanturze między dwoma mężczyznami zakończonej postrzeleniem. Z ustaleń funkcjonariuszy wynika, że 71-letni mieszkaniec Opola spacerował z żoną, gdy na chodniku doszło do spięcia z 28-latkiem poruszającym się hulajnogą elektryczną.
Mężczyzna miał niechcący potrącić kobietę, co wywołało gwałtowną reakcję seniora. Pomiędzy mężczyznami wywiązała się ostra kłótnia, która przerodziła się w fizyczne starcie. W pewnym momencie starszy z uczestników awantury wyciągnął broń i oddał strzał w kierunku młodszego mężczyzny, raniąc go w stopę. Na miejsce szybko przybył patrol policji oraz zespół ratownictwa medycznego. Poszkodowanemu udzielono pomocy w szpitalu, rana okazała się niegroźna i po opatrzeniu został wypisany do domu. Strzał został oddany z legalnie posiadanej broni sportowej, na którą 71-latek miał stosowne zezwolenie. Broń została natychmiast zabezpieczona do dalszych badań balistycznych. Mężczyzna został zatrzymany i przewieziony do komendy, gdzie usłyszał zarzut uszkodzenia ciała. Prokurator zastosował wobec podejrzanego policyjny dozór. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, za spowodowanie uszczerbku na zdrowiu grozi mu kara do 5 lat pozbawienia wolności. Policja nadal prowadzi czynności wyjaśniające w sprawie, analizując szczegółowo przebieg zdarzenia oraz okoliczności użycia broni. We wrześniu ubiegłego roku mieszkanka Jaworzna padła ofiarą perfidnego oszustwa telefonicznego. Podczas rozmowy z mężczyzną podającym się za funkcjonariusza policji usłyszała, że przestępcy założyli na jej dane osobowe rachunek bankowy i obserwują jej miejsce zamieszkania. Rzekomy policjant przekonał seniorkę, że aby zabezpieczyć oszczędności, powinna natychmiast wypłacić gotówkę i przekazać ją wskazanemu funkcjonariuszowi. Kobieta, nie podejrzewając podstępu, postąpiła zgodnie z instrukcjami i przekazała oszustowi 30 tysięcy złotych. Nazajutrz skontaktowano się z nią ponownie. Przekazała kolejne 30 tysięcy złotych, a po kilku godzinach dodatkowe 20 tysięcy. W efekcie straciła 80 tysięcy złotych. Śledczy z jaworznickiej komendy, analizując każdy szczegół sprawy, ustalili, że za oszustwem stoi zorganizowana grupa przestępcza, której członkowie specjalizowali się w wyłudzaniu pieniędzy od osób starszych. Funkcjonariusze ustalili, że podobne przestępstwa miały miejsce także w Mikołowie, Bobrownikach, Czechowicach-Dziedzicach oraz Zabrzu. Straty pokrzywdzonych we wszystkich tych przypadkach przekroczyły 100 tysięcy złotych. Dzięki intensywnej pracy operacyjnej w listopadzie 2024 roku zatrzymano dwóch podejrzanych, 38-letniego mieszkańca Sosnowca oraz 42-latka z Katowic. Pierwszy z nich usłyszał 5 zarzutów dotyczących oszustw dokonanych na seniorach w różnych miejscowościach województwa śląskiego. Drugi mężczyzna odpowie za oszustwo dokonane w Jaworznie. Obaj zostali tymczasowo aresztowani. Kolejny trop zaprowadził śledczych do zakładu karnego w Przemyślu, gdzie przebywał 41-latek podejrzany o odebranie 12 tysięcy złotych od mieszkanki Zabrza.
Również on usłyszał zarzut działania w ramach przestępczego procederu. Czwarty ze sprawców, 27-letni mężczyzna, został zidentyfikowany w toku postępowania i objęty policyjnym dozorem. W jego przypadku zarzuty dotyczą oszustwa dokonanego na terenie Jaworzna. Wszyscy podejrzani złożyli wyjaśnienia, częściowo przyznając się do winy i szczegółowo opisując przebieg zdarzeń. Aktem oskarżenia objęto wszystkie osoby biorące udział w przestępczym procederze. Grozi im kara do 8 lat pozbawienia wolności. Sprawa ma charakter rozwojowy. Policja nie wyklucza kolejnych zatrzymań. W nocy z wtorku na środę funkcjonariusze zatrzymali 43-letnią mieszkankę powiatu legnickiego, podejrzewaną o prowadzenie nielegalnej działalności hazardowej. Kobieta została ujęta podczas akcji przeprowadzonej w jednym z pomieszczeń gospodarczych, które, jak ustalili mundurowi, służyło jako nieautoryzowany punkt z grami losowymi. Podczas przeszukania lokalu funkcjonariusze zabezpieczyli 4 automaty do gier, które, zgodnie z obowiązującą ustawą o grach hazardowych, powinny być objęte specjalną koncesją. Na miejscu znaleziono również gotówkę, dokumentację zawierającą dane dotyczące rozgrywek i wygranych graczy, a także klucze serwisowe umożliwiające obsługę urządzeń. Zatrzymanej kobiecie postawiono zarzut prowadzenia gier o charakterze losowym bez wymaganej zgody właściwego organu nadzoru. Grozi jej za to wysoka kara finansowa oraz do 3 lat pozbawienia wolności. Działania te wpisują się w szerszy plan walki z nielegalnym hazardem prowadzonym przez funkcjonariuszy z regionu. Policja zapowiada kontynuację intensywnych kontroli i stanowcze reakcje wobec osób zaangażowanych w proceder. Przypomina jednocześnie, że odpowiedzialność karną ponoszą nie tylko organizatorzy, ale również właściciele lokali udostępniających przestrzeń do prowadzenia takich gier oraz osoby wspierające ich działalność. Zgodnie z przepisami, kara administracyjna za posiadanie jednego nielegalnego automatu może wynieść nawet 100 tysięcy złotych, niezależnie od dalszych sankcji karnych. Do poważnego incydentu drogowego doszło w miejscowości Zimna Wódka w województwie opolskim, gdzie obywatel Kolumbii, będący pod wpływem alkoholu, doprowadził do zniszczenia prywatnej posesji. Jak poinformowała opolska policja, do zdarzenia doszło w sobotę, 17 maja, krótko przed północą. Mieszkańców zaniepokoił huk, który dochodził z ich podwórka. Po wyjściu z domu zauważyli rozbitą Toyotę oraz kierowcę, który po chwili, będąc wyraźnie zdezorientowanym, poprosił, by nie zawiadamiać służb. Na miejsce szybko dotarli funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Strzelcach Opolskich. Z ich ustaleń wynika, że 22-letni Kolumbijczyk, poruszając się pojazdem osobowym, stracił panowanie nad kierownicą, wjechał w ogrodzenie posesji, a następnie uderzył w blaszany garaż.
Badanie alkomatem wykazało, że miał w organizmie ponad 2 promile alkoholu. Dodatkowo mężczyzna nie posiadał prawa jazdy, a samochód, którym się poruszał, był pożyczony od obywatela Ukrainy. Z uwagi na skalę uszkodzeń pojazdu, kierowcy nie udało się oddalić z miejsca zdarzenia. Auto zostało zabezpieczone i odholowane na parking strzeżony. Mężczyzna został zatrzymany i przekazany funkcjonariuszom Straży Granicznej, którzy w toku dalszych czynności ustalili, że Kolumbijczyk przebywał na terenie Polski nielegalnie. Jego wiza dawno straciła ważność. Straż Graniczna wydała decyzję o natychmiastowym opuszczeniu terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, a także nałożyła na mężczyznę zakaz ponownego wjazdu na obszar państw strefy Schengen przez 10 lat. Cała sprawa będzie miała również swój finał w sądzie. Kierowca odpowie za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości oraz za spowodowanie znacznych szkód materialnych. Sebastian Majtczak, podejrzany o spowodowanie tragicznego w skutkach wypadku na autostradzie A1, w którym życie straciła trzyosobowa rodzina, został wreszcie zatrzymany. Do ujęcia mężczyzny doszło 23 maja na terenie Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Jak poinformował minister spraw wewnętrznych i administracji Tomasz Siemoniak, Majtczak wkrótce zostanie przewieziony do Polski i przekazany do dyspozycji prokuratury. Sebastian M. zatrzymany w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Dobra robota policji, prokuratury i Ministerstwa Spraw Zagranicznych, napisał Siemoniak na platformie X, podkreślając skalę międzynarodowej współpracy w tej sprawie.
To sukces naszej policji, prokuratury, służb dyplomatycznych MSZ-u i przede wszystkim wyraz doskonałej współpracy z policją w Dubaju. Kilka dni temu komendant główny był, rozmawiał z szefem policji i gdy zapadła decyzja władz dubajskich, ministra sprawiedliwości o tym, że będzie poddany ekstradycji, zaczęły się intensywne działania. To jest duży sukces pokazujący, że przed polskim wymiarem sprawiedliwości nigdzie się nie ucieknie. Kto jest winny, zwłaszcza w tak ewidentnej, tragicznej sprawie, będzie ścigany przez nas choćby na samym końcu świata. Więc dziękuję wszystkim policjantom, prokuratorom, pracownikom MSZ-u, dziękuję naszym partnerom ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich, bo jest to bardzo ważna sprawa. Teraz pozostają czynności polegające na tym, żeby sprowadzić Sebastiana M., zatrzymanego Sebastiana M. do Polski i prokuratura, sąd i sprawiedliwy, jak sądzę, spodziewam się w świetle wszystkich faktów, bardzo surowy wyrok wobec tej osoby. Nie ma zgody, nigdy nie będzie zgody na tego rodzaju działania, na tego rodzaju zagrożenia, które ta osoba stworzyła, doprowadzając do tragicznej śmierci wielu osób.
Wypadek, o który oskarżony jest Majtczak, wydarzył się 16 września 2023 roku na odcinku autostrady A1 w okolicach Łodzi.
Jak wynika z ustaleń śledczych, prowadzony przez niego samochód marki BMW pędził z prędkością przekraczającą 250 km na godzinę. W wyniku tego uderzył w tył jadącej przed nim Kii, w której znajdowała się trzyosobowa rodzina: kobieta, mężczyzna oraz ich pięcioletnie dziecko. Auto momentalnie stanęło w ogniu, a jego pasażerowie zginęli na miejscu w płomieniach. Wzburzenie opinii publicznej wywołał nie tylko sam charakter wypadku, ale przede wszystkim fakt, że Sebastian Majtczak niemal natychmiast po zdarzeniu opuścił kraj. Choć początkowo był widziany w Niemczech i Turcji, ostatecznie osiadł w Dubaju. 4 października 2023 roku został tam zatrzymany, jednak po pewnym czasie wyszedł z aresztu i uzyskał status rezydenta w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, co dodatkowo utrudniło ekstradycję. Od tego momentu polskie służby, policja, prokuratura oraz Ministerstwo Spraw Zagranicznych podjęły skoordynowane działania w celu sprowadzenia Majtczaka do kraju. Ujęcie podejrzanego jest efektem długotrwałej, intensywnej pracy międzynarodowej, która mimo licznych przeszkód proceduralnych doprowadziła do sukcesu. W najbliższych dniach Sebastian Majtczak zostanie przetransportowany do Polski, gdzie usłyszy zarzuty. Śledczy zapowiadają, że będą domagać się surowej kary. Sprawa od samego początku budzi olbrzymie społeczne emocje i stała się symbolem bezkarności bogatych, którzy próbują uciec od odpowiedzialności. Teraz, po wielu miesiącach, ofiary i ich bliscy mogą mieć nadzieję, że sprawiedliwość zostanie wreszcie wymierzona. Sprawa Yehora S., 16-letniego obywatela Ukrainy, który zaatakował nożem ochroniarza w hali Odra w Szczecinie, ponownie budzi ogromne emocje. Mimo że minął już rok od brutalnego ataku i mimo że sprawa była wielokrotnie nagłaśniana w mediach, chłopak wciąż pozostaje na wolności. Dodatkowo 12 maja bieżącego roku uciekł z młodzieżowego ośrodka wychowawczego, z którego, jak się okazuje, można po prostu wyjść i zniknąć bez większych konsekwencji. Od tamtej pory ślad po nim zaginął, a władze wciąż nie zdecydowały się na ujawnienie jego wizerunku. Do ataku doszło 2 czerwca ubiegłego roku. Młody Ukrainiec ugodził nożem ochroniarza Pawła Stępnia, który interweniował w związku z agresywnym zachowaniem Yehora i jego kolegi podczas imprezy. Sprawca zadał 3 ciosy – w bark, mostek i rękę. Mężczyzna cudem przeżył, ostrze zatrzymało się zaledwie 2 mm od jego serca, a lekarze oceniają, że utrata 2,5 litra krwi mogła zakończyć się śmiercią. Ofiara do dziś nie wróciła do pełnej sprawności i żyje w ciągłym strachu. Mimo początkowej decyzji sądu o sądzeniu nastolatka jak dorosłego, później postanowiono, że o trybie postępowania zadecydują biegli. Sprawa utknęła w miejscu, a Yehor S. przez kolejnych kilkanaście miesięcy przebywał w ośrodku, z którego w końcu uciekł i zniknął.
Co gorsza, jego dane i wizerunek nadal nie zostały ujawnione opinii publicznej. Policja tłumaczy, że decyzja w tej sprawie należy do Sądu Okręgowego w Szczecinie, który do tej pory nie zdecydował się na upublicznienie informacji. Tymczasem wiele osób pyta, jak to możliwe, że osoba podejrzana o usiłowanie zabójstwa może bez przeszkód zniknąć i pozostawać w ukryciu, a obywatele nie są nawet ostrzegani. Głos w sprawie zabrał sam poszkodowany. Paweł Stępień nie ukrywa, że boi się o swoje życie i o bezpieczeństwo swoich bliskich. Jak mówi, Yehor może próbować się mścić, a obecna sytuacja jedynie utwierdza go w przekonaniu, że sprawca poczuł się całkowicie bezkarny. Szczególnie, że przebywał w ośrodku dla nieletnich, do którego trafiają osoby popełniające znacznie lżejsze wykroczenia. W związku z biernością wymiaru sprawiedliwości i brakiem zdecydowanych działań ze strony policji, internauci postanowili działać na własną rękę. W sieci pojawiła się petycja obywatelska, której autorzy domagają się niezwłocznego ujawnienia wizerunku i danych osobowych poszukiwanego nastolatka. Petycja zyskuje na popularności z każdą godziną, a jej sygnatariusze nie kryją frustracji. Społeczne oburzenie jest ogromne. Coraz więcej osób zwraca uwagę na dramatyczny rozdźwięk między powagą przestępstwa a nieadekwatną reakcją organów państwowych. Ludzie mają dość sądowych opóźnień, niejasnych decyzji, ukrywania tożsamości osób realnie zagrażających innym i braku transparentności w działaniu instytucji publicznych. Jak mówią komentatorzy w mediach społecznościowych, gdy państwo nie chroni obywateli, obywatele muszą chronić się sami. Trudno oprzeć się wrażeniu, że sprawa Yehora S. stała się symbolem szerszego problemu, czyli nieskuteczności systemu i przerażającego braku konsekwencji wobec brutalnych czynów. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.